Find some better place, and I miss you. Like the deserts miss the rain, and I miss you. Oh, like the deserts miss the rain. And could you be there? You always were two steps ahead of everyone. Walk behind while you would run. I look up at your house, and I can almost hear you shout down to me where I always used to be. And I miss you. Like the deserts miss the rain. And I miss you.
Ja oddałbym siebie i parę najlepszych chwil, tylko by wiedzieć, czy będzie dobrze z nami. A może lepiej spalić wszystkie stare zdjęcia, potem zrobić parę nowych, żeby wrócić do tych dni.
Mam silne ręce i serce, bo wiele razy biłem się w pierś. Za nikogo więcej nie ręczę, bo już wiem dobrze, jak to jest. Nie chcę wiedzieć po raz kolejny, chcę wypić za ciebie, za nasze błędy. Trochę ich było, wiem, nikt nie jest święty. Ja sam nigdy przenigdy nie kłamałem, no chyba że miałem ci tym jakoś pomóc. To tak jak ktoś pyta się, czy git u ciebie, ale już tam nie mówisz nic nikomu, jak jest naprawdę. Bo po co masz kogoś martwić? Dziewczyny z dobrych domów się śmiały z nas, a teraz by chciały z nami zatańczyć. Mam parę grzechów i wiem, że ty też masz. Możemy dzisiaj pogrzeszyć, cały świat jest nasz. Mamy siebie, parę grzechów, paru ludzi i na przekór zróbmy wszystkim.
Ciekawe, czy też myślisz, że oddałbym siebie i parę najlepszych chwil, tylko by wiedzieć, czy będzie dobrze z nami. A może lepiej spalić wszystkie stare zdjęcia, potem zrobić parę nowych, żeby wrócić do tych dni.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak było dobrze nam, kiedy naprawdę nie było niczego. Pełno relacji, bez kombinacji. Teraz węszą jak u gracza swojego. Nic dziwnego, chociaż w sumie chyba wolałbym tego nie rozumieć. Szukałem korzyści, dobra dla bliskich. Kocham życie, ale chuj z tym wszystkim.
Potrzebna mi przestrzeń, drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech z obligacji, moja przestrzeń. Drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to va-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to va-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up, zaczynamy bal, to nowy beat. Ale stary ja, ze mną stary skład, budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruje. Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktanowy high, proszę tylko o miejsce.